Łaska wam i pokój od Boga Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Słowo, które dzisiaj rozważamy w naszych kościołach w drugą niedzielę czasu adwentowego, to fragment wyjęty z księgi proroka Izajasza z rozdziału trzydziestego piątego. Pan Bóg przez Izajasza od trzeciego wiersza takie wypowiada słowa. Wzmocnijcie opadłe ręce i zasilcie omdlałe kolana. Mówcie do zaniepokojonych w sercu, bądźcie mocni, nie bójcie się. Oto wasz Bóg, nadchodzi pomsta, odpłata Boża. Sam On przychodzi i wybawi was. Wtedy otworzą się oczy ślepych, otworzą się też uszy głuchych. Wtedy chromy będzie skakał jak jeleń i radośnie odezwie się język niemych, gdyż wody wytrysną na pustyni i potoki na stepie. Rozpalona ziemia piaszczysta zmieni się w staw, a teren bezwodny w ruczaje. W legowisku szakali będzie miejsce na trzcinę i sitowie. I będzie tam droga bita, nazwana drogą świętą. Nie będzie nią chodził nieczysty, będzie ona tylko dla jego pielgrzymów. Nawet głupi na niej nie zbłądzi. Nie będzie tam lwa i zwierz drapieżny nie będzie po niej chodził, tam się go nie spotka. Lecz pójdą nią wybrani i wrócą odkupieni przez Pana i pójdą na Syjon z radosnym śpiewem. Wieczna radość owionie ich głowę, dostąpią wesela i radości, a troska i wzdychanie znikną. Panie, dziękujemy Ci za tą piękną obietnicę, że nawet jeśli mamy tutaj tak wiele różnych powodów do tego, by wzdychać, by troszczyć się, to przyjdzie czas, który Ty sam przygotujesz, w którym Twoi wybrani będą wolni od tego, co złe, od tego, co trapi nasze serca. Panie, pozwól nam rozważyć Twoje słowo w taki sposób, by móc je zabrać ze sobą, by ono działało w naszym życiu i rozświetlało nasze kroki i nasze drogi. Ku chwale Twego Syna. Amen.
Siostro i bracie, strach to nieodzowny towarzysz ludzkości. Boją się nie tylko dzieci, ciemności, pająków czy jakiegoś innego nieznanego miejsca. Strach towarzyszy każdemu z nas, niezależnie od wieku. Rodzice boją się o swoje dzieci, dziadkowie martwią się o swoje wnuki, martwimy się o swoje zdrowie czy zdrowie swoich bliskich. Czasami lęk dotyczy spraw codziennych, pracy, finansów, przyszłości. Innym razem obezwładnia nas strach bardziej abstrakcyjny, taki jak lęk o jutro, o to, co będzie w przyszłości, jak poukładają się takie czy inne sprawy, jaki los czeka świat. Strach jest wszechobecny, a jednocześnie próbuje dotknąć serc nas wszystkich. Jeśli strach jest tak powszechny, to musimy zadać sobie pytanie, jak on się ma do naszej wiary, albo na odwrót, jak nasza wiara ma się do naszych lęków, naszych obaw. Jaki jest stan naszej wiary, jeśli nie przynosi ona poczucia bezpieczeństwa? Jeśli nie mamy takiej wiary, która potrafi ponad wszelkie zagrożenia pozwolić nam zobaczyć coś więcej. Jeśli codzienne błogosławieństwa, słuchanie Słowego Bo- yy, Słowa Bożego, czas Adwentu czy zbliżające się święta nie przynoszą ulgi, to gdzie tą ulgę znaleźć? Gdzie jej szukać? Rzeczywistość, w jakiej żyli adresaci słów Izajasza, była pełna strachu. Państwo południowe zwane Judą, mamy już podzielone królestwo Izraela na państwo północne i państwo południowe, była małym, słabym państwem otoczonym przez wrogie mocarstwa. Gdybyśmy chcieli to sobie wyobrazić dla nas w taki sposób bardziej bliski, moglibyśmy pomyśleć sobie, że żyjemy gdzieś w jakimś mieście czy wiosce na Ukrainie, która jeszcze nie została zdobyta przez Rosjan, gdzie żyjąc tam zastanawiamy się, co przyniesie jutro. Kiedy będzie nalot, kiedy będzie atak, co stanie się z moim domem, co stanie się z moimi bliskimi. To są realia państwa południowego Judy, która jeszcze się ostała otoczona wielkimi mocarstwami. Kilka lat wcześniej Asyria najechała na dużo większe i potężniejsze państwo północne Izraela i zrównała go z ziemią. Nic nie zostało.
Hm, Bóg się zemścił, ukarał. Nie. Jeśli idziesz przez las szlakiem prowadzącym do schroniska, lecz zdecydujesz się zejść ze szlaku i pójść w nieznanym kierunku, zbłądzisz. Najprawdopodobniej nie zdążysz dotrzeć przed nocą do schroniska i narazisz się na niebezpieczeństwo. Właśnie to spotkało północne państwo Izraela, które porzuciło swojego Boga. Wszyscy królowie, wszyscy dwudziestu królów państwa północnego czyniło to, co złe w oczach Pana. Wszystko. Robili wszystko, co mogli, by buntować się Bogu, by Go nie słuchać, by zwracać się do innych bóstw i być mu, być im posłuszni. Ludzie porzucili ścieżkę Pana, aby iść swoją własną. Została jeszcze ta mała Juda, państwo południowe ze stolicą w Jerozolimie, do której Izajasz kieruje swoje poselstwo. I ona jest, oni są doskonale świadomi tego, w jakiej są sytuacji. Czują, że koniec jest bliski. Nie mogli równać się z potęgą Asyrii w żaden sposób, nie mogli się przygotować na to, co mogłoby się wydarzyć. Strach, niepewność, przygnębienie to była codzienność mieszkańców Judy w tym czasie. I to właśnie do nich Pan Bóg kieruje przez Izajasza przesłanie, które zaczyna się słowami: wzmocnijcie opadłe ręce i zasilcie omdlałe kolana, mówcie do zaniepokojonych w sercu, bądźcie mocni, nie bójcie się. Co mówi Bóg do tego maleńkiego, przestraszonego ludu? Przypomina, że ma plan i ten plan zrealizuje. Juda, choć słaba i zagrożona, nie jest pozostawiona sobie samej. Świat wokół wydaje się potężny, chaotyczny, ale Bóg trzyma wszystko w swoim ręku. To On nadchodzi, aby wybawić. To, co Bóg zapowiada przez Izajasza, to przede wszystkim niezwykła przemiana. Mówi o czasie, kiedy otworzą się oczy ślepych, a uszy głuchych usłyszą. Chromi będą skakać jak jeleń, a język niemych wybuchnie radosnym śpiewem. Wody wytrysną na pustyni, a ziemia piaszczysta zmieni się w staw. Te obrazy to nie są tylko poetyckie wizje, ale konkretne przypomnienie, że Bóg zmienia rzeczywistość człowieka, zmienia jego historię i dokonuje tego za sprawę swojego Syna, Jezusa Chrystusa. I to jest dokładnie to, co się dzieje sześćset lat później.
Kiedy przychodzi Pan Jezus. I to jest czas, w którym wielkie mocarstwa, takie jak Asyria, Babilonia, czy wszystkie inne w czasach Izajasza, przestały istnieć. Nie pomogła ich potęga, ogromne wojska, które równały z ziemią narody. Nie pomogła ich technologia, cywilizacja. Wszystko padło. Tylko jeden, malutki, najsłabszy naród przetrwał wszystko. Dlaczego? Bo Pan do niego powiedział: nie bój się, ja jestem z tobą, nie bój się. Miejcie nadzieję, przetrwacie to. I tak się stało. I ten sam maleńki naród trwa do dnia dzisiejszego. Kiedy cywilizacje się kończą, upadają, przejmują jeden drugiego, jest jeden naród, który od starożytności, od najdawniejszych czasów przetrwał do dnia dzisiejszego. Jeden, najmniejszy, Izrael. Bo Pan Bóg mu kiedyś powiedział: nie bój się. Dasz radę, jak się będziesz mnie trzymać. Ja cię doprowadzę do celu, bo tak postanowiłem i tak będzie. Adwent, który teraz przeżywamy, jest jak malutkie światełko schroniska w ciemnym lesie. Jest jak latarnia nad brzegiem wzburzonego morza. Adwent przypomina nam, że jest ścieżka, która dobrze się kończy. I zdaję sobie sprawę z tego doskonale, że czasem nasze codzienne życie i nasze troski i to, z czym przyszło nam się zmagać, sprawia, że nawet ta najpiękniejsza, najcudowniejsza światłość, jaką jest Pan Jezus, gdzieś jakby gaśnie. Tracimy ją z oczu. To jednak ona tam stale jest. I Adwent jest po to, żeby otworzyć oczy. I Adwent jest po to, żeby zacząć szukać tej prawdziwej światłości, bo ona tam jest. I ta prawdziwa światłość doprowadzi wszystko do końca, doprowadzi do celu. Przez Izajasza Bóg mówi też o drodze świętej. Świętej, czyli w Biblii innej od wszystkich innych. I to jest droga, w przeciwieństwie do wszystkich innych, bezpieczna. Nie ma na niej drapieżnych zwierząt ani zagrożeń. Nawet ten, kto jest słaby lub niezbyt mądry, na niej nie zbłądzi. To droga, na której idą odkupieni przez Pana ci, którzy zawierzyli swoje życie Bogu. W pośrodku tych wszystkich ciemności, w pośrodku tych wszystkich rzeczy, które sprawiają, że nie wiemy, co mamy robić. Gubimy się. Czemu lub komu mamy ufać?
Zwróćmy uwagę, że Bóg nie mówi, że ta droga jest pozbawiona trudności. Nie. Ale to jest droga, która prowadzi przez trudności do celu, do nagrody. Juda musiała przeżyć swoje chwile strachu, tak jak my mierzymy się z wieloma lękami, z wieloma ciężarami. Ale Bóg przypomina, że Jego droga to nie jest droga do porażki. To nie jest droga, która nie wiadomo gdzie prowadzi. To nie jest droga, na której mamy nadzieję, że jakoś to będzie, albo nie. To jest droga do Syjonu, do wiecznej radości. I tak jak mieszkańcy Judy, tak i my żyjemy w świecie pełnym zagrożeń. Nie wiemy, co będzie jutro. Każda ideologia, każdy system polityczny, każde nasze zabezpieczenia prędzej czy później upadają. Jednak Izajasz przypomina, że świat nie jest pozostawiony sobie samemu. I nie będzie. Bóg obiecał, że przyjdzie najpierw jako Zbawiciel i to się stało dwa tysiące lat temu. A przed nami mamy drugie wydarzenie. To jest spotkanie z Królem Królów, z Panem Panów, który okaże się Zbawicielem dla tych, którzy będą stali na tej jednej drodze. I okaże się być sędzią dla tych, którzy wybrali swoje własne ścieżki. Dlatego mamy szansę ufać, że Bóg nie tylko działa w historii, ale że przede wszystkim chce zadziałać w twoim i w moim życiu. Adwent przypomina nam, że w Chrystusie jesteśmy zaproszeni na tą jedną drogę świętą, czyli inną od wszystkich innych dróg. Ścieżkę, która prowadzi przez nasze lęki, przez nasze ciężary, ale nie zatrzymuje się na nich. Nie rozprasza się na nich, ale idzie dalej, idzie do celu. Więc może właśnie do ciebie i do mnie dzisiaj skierowane jest słowo: bądźcie mocni. Nie bójcie się. Adwent jest dowodem na to, że Bóg ma plan. I ten plan zrealizuje. Ze mną czy beze mnie zrealizuje go. Czy wejdę na tą drogę? Czy będę gotowy, by porzucić swój strach, którego i tak nie usunę ludzkimi metodami?
Czy, rozum, czy rozumiem, że na tej drodze, której Panem i Twórcą jest Pan Jezus, mogę uchwycić się nadziei i pewności, że doprowadzi mnie do końca, do celu. Do takiego momentu, kiedy łzy, troski, lęki zostaną przemienione w coś nowego, w coś pięknego i nieprzemijalnego. Niech ten adwent będzie sposobnością do tego, by otwierać swoje oczy, otwierać swoje serca i szukać tej jednej drogi, którą jest Pan i Zbawiciel Jezus Chrystus. Amen.